Witajcie w naszym małym kąciku światła modlitwy. Dzisiaj zjednoczymy nasze serca w jednej z najpotężniejszych modlitw za nasze rodziny. W świecie pełnym niepewności i zagrożeń, gdzie każdy dzień przynosi nowe wyzwania, potrzebujemy boskiej ochrony bardziej niż kiedykolwiek. Czy czujecie się czasem przytłoczeni? Czy boicie się o przyszłość swoich bliskich? Zapraszam Was, abyście dołączyli do nas i razem zanurzyli się w modlitwie, która ma moc przynieść pokój i ochronę. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi modlitwami i duchowymi przewodnikami. Podzielcie się również swoimi intencjami w komentarzach poniżej, abyśmy mogli wspólnie modlić się za wasze potrzeby. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Boże dobroci i miłosierdzia, pod Twoje ojcowskie kierownictwo powierzamy naszą rodzinę, nasz dom i wszystkie nasze dobra. Wszystko oddajemy Twojej miłości i opiece. Napełnij ten dom swoimi błogosławieństwami, tak jak napełniłeś święty dom w Nazarecie swoją obecnością. Oddal od nas przede wszystkim skazę grzechu i panuj wśród nas przez swoje prawo, przez swoją najświętszą miłość i przez praktykowanie każdej chrześcijańskiej cnoty. Niech każdy z nas posłusznie Cię miłuje i dąży do naśladowania w swoim życiu Twojego przykładu, przykładu Maryi, Twojej i naszej Matki najukochańszej, oraz przykładu Twojego bezgrzesznego opiekuna, świętego Józefa. Chroń nas i nasz dom od wszelkich nieszczęść i nieszczęść, ale spraw, abyśmy zawsze byli zrezygnowani z Twojej boskiej woli, nawet w smutkach, które zechcesz nam zesłać. Daj nam wszystkim łaskę życia w doskonałej harmonii i pełni miłości do naszego bliźniego. Spraw, aby każdy z nas zasłużył sobie przez święte życie na pociechę Twoich świętych sakramentów w godzinie śmierci. O Jezu, błogosław nam i chroń nas. O Maryjo, Matko łaski i miłosierdzia, broń nas przed złym duchem, pojednaj nas ze swoim Synem, oddaj nas pod Jego opiekę, abyśmy mogli zasłużyć na Jego obietnicę. Święty Józefie, opiekunie naszego Zbawiciela, strażniku Jego świętej Matki, głowo świętej rodziny, wstawiaj się za nami, błogosław nas i broń nasz dom w każdej chwili. Święty Michale, broń nas przed wszystkimi złymi sztuczkami piekła. Święty Gabrielu, spraw, abyśmy zrozumieli świętą wolę Boga. Święty Rafale, chroń nas od wszelkich chorób i wszelkich niebezpieczeństw dla naszego życia. Święci aniołowie stróżowie, bezpiecznie prowadźcie nasze stopy po ścieżce zbawienia zarówno w dzień, jak i w nocy. Święci patronowie, módlcie się za nami przed tronem Boga. Błogosław ten dom, o Boże Ojcze, który nas stworzyłeś, o Boże Synu, który za nas cierpiałeś na świętym krzyżu I Ty, o Duchu Święty, który uświęciłeś nas w świętym chrzcie, niech jedyny Bóg w trzech boskich osobach zachowa nasze ciała, oczyści nasze umysły, skieruje nasze serca i doprowadzi nas wszystkich do życia wiecznego. Chwała Ojcu, chwała Synowi, chwała Duchowi Świętemu. Amen. Niech Bóg błogosławi was obficie swoją bogatą miłością i życzliwością. Teraz odmawiajcie jedną modlitwę Ojcze Nasz i trzy Zdrowaś Maryjo jako wyraz naszej wdzięczności. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Anioł Pański zwiastował Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo